Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie przegląd książki Ninjago. Zapraszam. Ok, więc książka jest z serii Ninjago. Kupiłam ją w zeszłym roku, już nawet nie pamiętam kiedy. W każdym razie mamy tutaj logo Lego Ninjago od 7 lat. Kosztowało mi to 15 zł, tak samo jak ostatnia książka z Batmana. Podstęp Dżina. Tutaj mamy Kaja, tutaj mamy właśnie Nadakana, chyba tak, oraz Kaja. I teraz tak, w środku znajdują się opowiadanie, komiksy, zadania oraz minifigurka. Mamy bardzo fajne tło. Myślę, że możemy jechać dalej. Tutaj mamy właśnie naszego Kaja, zaraz się nim zajmiemy. Ukryci wojownicy, tutaj mamy jakieś opowiadanie, coś tam, jakieś zadania. Tutaj również jakiś komiks, zadania, opowiadanie, zadanie i opowiadanie, opowiadanie, no i opowiadanie, komiks, zadania, nadal. Tutaj mamy jakiś piracki quiz, nie będę go teraz robić, może sobie zrobię później. Odpowiedzi na zadania. No i tutaj mamy instrukcję, jak złożyć naszego Kaja. Z tyłu mamy, o fajnie, mapę Ninjago. Tutaj mamy takie żółty ten. I z tyłu mamy Jaya oraz jakiś tam wstęp do tej książki. Dobra, więc myślę, że teraz już nadszedł czas, żebyśmy się dostali do naszego Kaja. I tak jak ostatnio zrobię to moim sposobem. Ok. Tak ładnie. No może nie tak ładnie, ale jest nasz Kaj. No i teraz się nim właśnie zajmiemy. A więc tak wygląda to opakowanko. Poprzednie było z Batmana, było okrągłe. To jest akurat kwadratowe, to jest prostokątne, czyli takie, jakie lubię najbardziej. I składa się z kilku elementów. Mamy tutaj ostrze, dwie katany, rękojeść, płomień, groszek, tors, nogi, głowę, patyk, włosy oraz naramienniki. Więc zajrzyjmy do środka.
Głowa leci. Spoko mam. Ale w sumie mogę to już teraz wysypać wszystko. I biorę się za składanie. Ok, więc tak wygląda złożona już figurka. Może zaczniemy od jego broni. Pierwszą jest ta taka najważniejsza, powiedzmy, specjalna, czyli tutaj takie właśnie ostrze i jakiś taki płomień. Kiedyś było coś podobnego. Można zrobić to w ten sposób, albo tak. Tak jest w instrukcji, także zostawię to tak. Fajne elementy. Rękojeść jest bardzo przydatna oraz ten kijaszek mi się zawsze bardzo przydaje. No i też ten element bardzo lubię, więc cieszę się, że tutaj również jest. Więc broń jest całkiem fajna. Tak wygląda Kai z tą bronią. A no właśnie. W każdym razie posiada on również dwie katany złote, które wszczepiłam tutaj. Tak swoją drogą, to te czarne naramienniki lepiej trzymają te katany. Nie wiem dlaczego, ale lepiej to jakoś działa. W każdym razie tak wygląda jego tors. Jest bardzo ładny. Nie wiem za bardzo, jak go opisać, ale no wygląda bardzo ładnie. To jest ten tors chyba z duchu? Albo coś? Chyba tak. Dobra, w każdym razie tak wygląda jego twarz. Tutaj te włosy myślę, że każdy zna. Twarz jest jednostronna. Tak wyglądają jeszcze jego nogi. A tak tył. Ma on tutaj takie dwa ostrza, jakieś swój znak oczywiście, jeden znak drugi, jakieś tam inne rzeczy. Tors jest naprawdę dopracowany i mi się bardzo podoba. Gdyby były tutaj jeszcze nadruki po bokach rąk oraz nóg, myślę, że byłoby po prostu idealnie. A więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli nie macie tej książki, a widzieliście ją gdzieś w jakimś kiosku, to polecam Wam ją zakupić, ponieważ figurka jest naprawdę fajna, ma tu bardzo ciekawe elementy. Szkoda jednak, że nie ma maski, no ale trudno. W każdym razie, jeśli ktoś nie ma włosów, to teraz będzie miał. Więc dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało, więc komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!